Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z oczywiście serii. <coughs> O Jezu, pod tytułem Series Makers. Ten odcineczek. Lecimy. PW przyszedł był sukcesem. Cóż mogę rzec, no nową serię ciśniemy. Co tym razem? Może pociśniemy tym razem samoloty historyczne. Dlaczego nie? Nazwijmy to tu 154. Nie wiem, 12 plus. Nie wiem, raczej nic dużego, taki mniejszy projekt. Max Perez, RB1. Projekt mały, nie będziemy celować, nie wiadomo, że pieniądze. Ale zainwestujemy jakiś tam marketing, niech będą jakieś tam uloteczki chociaż. Żeby nie było, że nic nie inwestuję, nie? Ale projekt taki malutki, tak żeby nabić głównie punkty researchu. No i tak, myślę, że tu złożoność jest ważna, humor nie, akcja raczej też nie. Jak mi się wydaje. Zobaczymy. Bardzo dużo błędów. Bardzo dużo błędów. Zainwestujemy oczywiście po raz kolejny w Roberta Kubicę. Niech będzie. Nie, ten GBW spoko nawet, kurczę, fajne wyświetlenia dalej robi, dalej sporo tych rzeczy. No niech będzie Jim, James, Knight, ojeju. Ojeju, źle. James jako designer tu. James tu, Jim tu, Nigel tu. I ona tutaj. Dobra. Niech będzie. Dobra. Jest okej, całkiem sporo punktów researchu, spoczko. Nie, sporo nawet punktów nabiliście, to mnie cieszy akurat. BW jeszcze nabija wyświetlenia, więc możemy to przedłużyć na spokojnie.
O, za 156 tysięcy trzeba było oddać, niestety. Spoko, oddałem wam. Dobra, finish. Nowy temat, podobna kombinacja spoko. Wypuszczamy. Pizza spoko. 8,5. Spoko, to 154 się udał. No i teraz wrzucamy dwa jakby koło siebie. Ok, 58 tysięcy, to 154 zebrał. Może być. Tu zrób o tym, ty zrób gbewę. Research. Teamwork. Commissions. Dobra. Takie coś zrobimy. Coś zrób po prostu nowy temat. Sztuki walki. Komisja udało się. Zrób jeszcze jakiś research jeden. Taniec. Perfekcyjne połączenie. Perfekcyjne połączenie important. Humor mało ważny. Dobra, sztuki walki, teamwork. Dobra. Nie, myślę, że całkiem spoko to nam wyszło. I nie, ten tu 154 ok, nawet spoko. Dobra, myślę, że tych commissions nie musimy robić póki co. Bo... No nie, bo jest ok. Myślę, że 5 wzrastujemy spoko. I spróbujemy pocisnąć po prostu jakieś następne filmy. Niech będzie, co możemy teraz polecieć. Piramidy. Znowu historyczne. 12 plus. Filmie minus Kleopatra. Aha, po prostu wybieram sobie jakby jedną. Nie, bo chciałem powiedzieć, że mogę na kilku naraz jakby, nie? No ale nie mogę. No dobra, zrobimy na tym SBC może. Niech będzie dyrektorem oczywiście Max Perez. Technologia RB1. Projekt. Zaryzykuję z tym medium, ale niech będzie.
I marketing także zainwestujemy od razu. Jednak zima wyślemy na jakieś malutkie wakacje. W początku, żeby był wypoczęty w miarę. Normę też wyślemy. Ciebie, szybciutko. Żebyście nie byli ty przemęczeni. Piramidy, no to złożoność. A akcja nie jest taka ważna. Dobra. Myślę, że to w taki sposób powinno być. Dobra, GBW cały czas robi wyświetlenia, to jest dalej ciekawe. Proszę, szybciutkie wakacje, Nigel. Dobra, damy znowu Roberta Kubicę. BW dalej nabija wyświetlenia, to jest niesamowite. Nie, już go nie nabija. Ale fanów przybywa. Dobra. Dobra, Jim, designer. No to tak, tu, dźwięk tu, dźwięk tu, lektor i kamera. Dobra. Dobra, ostatnie szlify. Okej. Jakieś pomyłki, naprawcie to szybciutko. Dobra, jeszcze jakieś poprawki. Ostatnie, dobra, teraz zrobimy research. Detektywy. Od razu wam. A tu chcę mieć wszystkie już odkryte te tematy. Niech będzie dokumentacja. Drama. Kończymy. Dobra. Od razu. Następny. Nowy temat, podobno zajebiste połączenie. Edukacja. Robert Kubica zyskał punkty. Research. Hakerzy. Research. Ninja. 475, słabo. Słabiuteńko. Research. Research. Szpital. Seria. Kleopatra, co tam poszło nie tak?
No ale wyświetlenia co, ale całkiem sporo mimo wszystko tego osób. A, to okej, nawet. Siła się to tak dosyć potężna. No i nie zwróciłem, jaka to jest kombinacja, uwaga, fuck. Dobra, nieważne. Research, lawyers, nie to. Research, musicians, research. Wszyściutkie takie tematy politycy i to był ostatni temat, jaki mogłem odkryć. Dobra, z treningów, no to tak, ty masz maksimum, ja mam maksimum. Was na razie nie mogę zrobić nic, dobra. Lawyers. Ciebie jeszcze mogę, ale potrzebuję 120. Politycy, muzycy, dobra. No i was też nie mogę na razie wysłać na żaden trening. Potrzebuję może 360, no jeszcze tylu niestety nie mam. Dobra. Dobra, no, zróbmy nową serię, nowy temat. Może weźmiemy Western. Western Pharma. Western City w sumie brzmi nieźle. Dziki Północ. Bardzo ma sens. 12 plus. No SBC niech będzie. Max Perez. Albo nie, Netflixie. Nie chcę ryzykować topy. Projekt. A może medium akurat. Dobra, zaczniemy produkcję. <coughs> Cost. O, to właśnie widzę. <coughs> Jakie serie były spoko, nie? To na przykład wiem, że tutaj tu 154, ogólnie profit spoko, 1,6 miliona, MKBW 3 miliony. Musicie zombie, no na minus. Wiesiek, lekki plus, stary dziadek plus duży. Bo na Wietnamie na leciutki plus, no. Miłość w LA spory plus, dobra. No i tak dalej, nie? No oczywiście wiadomo, że pracownicy dochodzą. TV. Nie wiem, czy to obejmuje koszty związane z marketingiem, nie? Chyba obejmuje, no ale nie jestem pewien. Dobra, róbcie to. Kleopatra spoko robi te wyświetlenia. No i teraz tak, City, City, City. Oj, czy jeszcze będzie beznadziejne połączenie?
<clears throat> Czuję, że to mi nie wyjdzie kompletnie. To będzie kompletna klapa. Ale zaraz zobaczymy. Co z tego wyjdzie, tak czy siak. Myślałem teraz Alexa. <clears throat> Niech będzie. Dobra, Jim. Odpoczynek. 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 Design. Sound design. Sound design. Dyrektor. No i kamera. Dobra, parę punktów doszło. Dopiero wróciliście. Dużo błędów w ogóle, 103 aż. Nigel, wakacje. Dobra, proszę za błędy, szybciutko. Dodatkowe punkciki, punkciki nie przybędą. Dobra. Dobra, kończycie. Teraz tak się wyślemy na trening. Nowy temat. Oj, oj, to nie będzie dobre połączenie, czuję. Trening. No, 4,25, no tak. Dziki północ, no tak się coś czułem, że nie wyjdzie. No, 8000 wyświetleń, czy tutaj oglądających. Okej, no nie jest najgorzej. Ojeju, <laughs> City Western, najgorsza kombinacja. <coughs> Ojejku, no tragedia. Beznadziejnie. No nic, no tak czy siak najważniejsze, że oni są już przetrenowani. No research, no tu nie mogę nic, mam 25 tylko punktów, więc tu niestety nic mi nowego nie dojdzie. No technologia, no nie bardzo, no za dużo nie mogę, nie zrobię za dobrego. Tego silnika jeszcze bym tu coś zrobił, no. Nowego temat jakiś nowy.
Może zróbmy coś. Może zróbmy smoki w średniowieczu. Smoki średniowieczu. Jak mogę nazwać smoki w średniowieczu? Smoki w średniowieczu. Ta czkawka. O, idealnie. SBC niech będzie RB1. Dyrektorem będę ja. Projekt średni. No i polecimy. Trochę na YOLO. No ale tak trzeba będzie. Dobra. Lecimy, lecimy. Teraz tak, akcja, humor, złożoność. Myślę, że gdzieś w takim stopniu. No idź. Wszyscy się nagle żenią, nie? Dobra. Nie wiem, dajmy Kubicę. W smokach. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Dobra, dodamy to wszystko. Teraz tak, Jim, James, Nigel, Max, Norma. Troszkę dodatkowe punkty przybyły. Świetnie. No i dobra. Naprawcie błędy. Jeszcze parę punktów. To ciebie wyślemy na wakacje. Ciebie dam na ten ostatni trening. I mam wszystkich teraz już na maksa.
Dobra. Kończymy. Nie trening. Research. Multitemat. O Jezus, będzie dużo mnie kosztować, ale dobra, zaryzykuję. Nowy temat, podobne połączenie spoko. Broadcast. Lecimy. Piąteczka. No, zróbmy serię, report z tego. A nawet nie złe te wyświetlenia ma. 10 tysięcy, no dobra, no. 64. <coughs> Akcja jest ważna. A czyli pewnie to drugie jest ważniejsze. Dobra, zróbmy w takim razie po prostu raz jeszcze. Dobra, odkujmy się w tym pieniędzmi. O, dobra. <clears throat> Tu trzeba punkty natrzaskać na przykład, nie? Dobra, na przykład zróbmy coś takiego. To zrobimy sporo pieniędzy i punktów researchu. Więc to natrzaskajmy. <clears throat> No dawajcie, dawajcie, dawajcie. <clears throat> Dobra, udało się. Spoko. Dobra, short movie na przykład. Dobra, spoko. Więcej punktów researchu. Dobra, też się uda. Chyba. Tak, uda się. Dobra. Udało się. Dobra. No i to można też sporo tutaj trzaskać, jak patrzę na to. No tu kampania jakaś, no niech będzie. Bierzemy na razie to wszystko, póki mamy pieniądze. Punkty researchu tam się przydadzą. No trzeba też się lekko odkuć z tymi filmami, bo trochę, no, te filmy nam nie poszło ostatnio. Za bardzo. Okej. No tu nie wiem, czy się uda, tak prawdę mówiąc.
Jeszcze on jest zmęczony. Pan James. No dawajcie, ojej, z tym będzie ciężko. Jak się na to sfokusują, to się uda chyba. Dobra, ty idziesz na wakacje, synu, jak jesteś też do niczego, wypruty jesteś. No. Dobra, udało się. Łatwo. Dobra, 400 tysięcy, spoko. Dla dorosłych. <coughs> Niech będzie. Dobra, dawajcie, róbcie to, róbcie, róbcie. Dużo mam tu researchu, ale będę właśnie tego potrzebował na jakby nowy silnik, nie? <clears throat> No niestety nie udało się. Szkoda. Trailer. Dobra, robimy jeszcze to. <clears throat> Dobra, Jim, Jim, Jim. A ty idziesz na wakacje też? Dobra, dawaj, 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 dawaj. Do mega. Musi nadrobić to. No nie, nie zrobią teraz już tego. A może zrobią? Kurde, dużo jeszcze tego. Nie nabraknie, kurna. Chyba chociaż... Nie nabraknie, kurde. <clears throat> Fucking shit. <clears throat> Dobra, jest dużo punktów. Research. Dobra, mamy punktów researchu bardzo dużo. Teraz tak, sidekick. Duże projekty. Profesjonalna kamera.
Profesjonalny dźwięk. CGI. Dobra. Dobra, trzeba będzie także ten silnik nowy zrobić zaraz. I potem szybciutko jakiś film, bo no. Bo znowu jesteśmy biedakami. No, bo 900 tysięcy mamy tylko. Ojej, ojej, dobra, dawaj, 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 dawaj. Okej, no dobra. Takie projekty, no spoko. Technologia. No nie mam trochę pieniędzy jeszcze, to... Jakbym dał wszystko. <clears throat> No trochę za dużo. No nie, no nie, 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 nie mogę sobie na to jeszcze pozwolić. Nową serię robimy. Ale teraz będzie malutkie seria jakaś. Ale to już zrobimy w następnym odcinku. Póki co, dziękuję za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli tak, ciekawe, gracz, cześć.